Kochani, to jest ten dzień. Ktoś bardzo mi bliski przekroczy dzisiaj swoje granice. Z moją pomocą. Trzymajcie kciuki.
On mówił o Julce.
O, to szybko poszło.
Nie masz córki, więc nie wiesz, jak to jest.
To może być ktokolwiek, wiesz, nie wiem, kolega jakiś czy co.
Co ty możesz wiedzieć? Twoje dziecko jest teraz bezpieczne z dziadkiem, a moje nie wiem, gdzie jest i jedna głupia decyzja może zmienić jej życie.
Mamy teraz batalię sądową odnośnie opieki nad dzieckiem.
On cię tak martwi, tak?
Nie ufam mu.
A te ślady w sieni z błota, sprawdziliście to? Zbadaliście?
Michał, musimy mu pomóc.
Nie daruję ci tego!
Człowiek człowiekowi.
Gdzie jest dziecko?
Nie wiem.